Siema, w dzisiejszym filmie powiem wam, czemu moje filmy są no, z takim całkiem dużym odstępem czasowym, a na przykład czemu są yy, co tydzień, a czasem na przykład nie wiem, co ileś tam tygodni. Więc ogólnie no, dzisiaj odpowiem na to pytanie, no bo no, czasem pisze, piszecie, yy, oczywiście nie wszyscy, yy, no, komentarze, kiedy nowy film, <clears throat> więc dzisiaj jakby odpowiem po prostu na to pytanie, czemu tak jest. Więc co, zapraszam was wszystkich do oglądania. Więc tak, ogólnie podam wam pierwszy powód. Yy, więc tak, na przykład pie- pierwszy to będzie, że ogólnie rodzice mi pozwalają nagrywać co tydzień. Jakby to jest taki minimum. Chociaż ja często później nagrywam. Oj, przegapiłem. Yy, po prostu czasem yy, nie chce mi się, więc sobie później nagrywam. Ogólnie no szkoda, bo chętnie bym wam częściej nagrywał, no ale trudno, takie życie. Yy, drugi powód yy, no to ogólnie jest brak motywacji lub pomysłu do nagrywania. <clears throat> Czasem po prostu jakby <clears throat> sorry za to. Ogólnie yy, po prostu albo nie mam pomysłu właśnie, albo brak motywacji. Czasem, nie wiem, poświęcam dużo czasu na granie z przyjaciółmi, więc też czasu jakby nie mam. No i brak motywacji, no to po prostu mi się nie chce. Jakby czasem też nie wiem po prostu, co wam nagrać, bo jakby y, chętnie bym wam nagrywał częściej P C D, ale no, no nie ma co. Po prostu jakby update'ów no nie ma, nie wiadomo kiedy taksi. O, wezmę sobie. Oj, też muszę w lewo skręcić. Ogólnie tutaj będę sobie tak jeździć i jednocześnie będę odpowiadać. No jakby... Oj, było czerwone. Dobra, nieważne. Yy, trzeci powód yy, brzmi po prostu jakby O B S mi się czasem crashuje, albo nie wiem, jakieś tam błędy są, że mikrof-, że nie słychać mnie, powiedzmy.
No, to, to akurat się często zdarza, więc yy, muszę gdzieś kilka razy nagrać ten sam film i wszystko na przykład wam tłumaczyć na nowo, albo po prostu nie wiem, coś mi nie wyjdzie czasem, tak jakbym chciał. No i tak to jest. Ogólnie po prostu, po prostu ja już kilka razy próbuję to jakby na nowo zrobić, ten film, ale, ale czasem już nie mam, może już po prostu mi się nie chce, albo muszę się nauczyć do sprawdzianu, albo jeszcze y, inne powody mam. Po prostu film nagrywam kiedy indziej, jak mi się znowu zechce. Więc no, ogólnie mogę przechodzić do czwartego powodu, którym jest jakby no mega, ale to mega lagowanie się CapCuta. Czyli jakby jak coś ja tam zrobię w CapCucie, to na minuty jest jakiś lag, po prostu CapCut mi zaczyna nie odpowiadać w ogóle. Więc no naprawdę muszę czekać, aż to się odlaguje, potem coś tam zrobię, potem znowu zaczekać, aż się odlaguje i tak cały czas. Więc ogólnie myślę, że tu chyba tyle powodów będzie. No naprawdę staram się wam, chcę wam ogólnie nagrywać jak najwięcej. Ale no czasem po prostu nie mam jak, czasem gdzieś pojadę, powiedzmy. Czasem mi się po prostu nie chce, bo przyjaciele mnie właśnie do gra grania namawiają. Więc no, faktycznie no chyba tyle powodów, tylko jeszcze w sumie dostarczę yy, dostawę do Słowina i będziemy mogli już skończyć ten film. Ale to już niewiele zostało. O. Mm, Okej. Okay. Dojechaliśmy. Więc co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że po prostu zrozumieliście, że czasem nie mam jak yy, nagrywać dla was. Ale obiecuję, że teraz już się jakoś będę bardziej starać z aktywnością na kanale. No co tydzień będą filmy. Będę jakoś się próbować motywować. Nawet się zrymowało. Więc co, to chyba na, to chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Więc ja wam ogólnie dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Więc nara!